Witajcie, z tej strony Bartex. Dziś nagrywamy kolejny film z Brawl Stars. Będzie jakieś fajne gry. Nie będziemy was zanudzać w końcu.
Jak to zanudzać w końcu?
No bo niektórzy mówili, że czasami nierówne są już te filmy, chcą jakieś inne.
Dlatego kombinujemy, żeby co?
Być jakieś lepsze filmy, ale...
Ciekawsze?
I idźcie do mojego kanału Bartex.
Masz kanał?
Był film dziś wrzucony.
Czyli wrzucimy link, ja wrzucę link potem do nowego kanału Bartex.
No i zapraszam na jego kanał.
A co będzie na kanale?
No, Fortnite będzie i jakieś Roblox i jakieś Brawl Starsy.
Twoim. Czyli póki co na Barteksie będzie Fortnite. Zobaczycie naszą wspólną grę.
I Bartek.
Zobaczycie naszą Fortnite'a mobilną.
No.
Teraz zrobimy taki dodatkowy opening tak naprawdę.
I Q&A, dziś piszcie komentarze, będzie pytania.
Komentarze powiadasz, tak?
I będziecie się pytać, co ja chcę, albo co wy chcecie.
Czas pytać się, o co chcecie spytać się Bartka tak naprawdę. Co chcecie o nich dowiedzieć, co robi, nie wiem, co lubi jeść, co lubi grać, to wiecie. Ogólnie jakiekolwiek pytania zadawajcie.
No. I będziemy zaczynać już.
Teraz zrobimy opening, tak? Graliśmy trochę, zebraliśmy trochę skrzynek, z kilku kont, z kilku kont.
Zaczynamy. Dobra.
Wrzucimy też jakiś nasz wspólny meczyk Brawla, tak?
No dobra. Do Bell.
Bartex pewnie zagra Leonem, a ja zagram Bellą.
Mała skrzyneczka.
Bella jest dla mnie kozak, a dla niego Leon jak zawsze.
No.
Więc tak, otwieramy pomału.
O, jest coś. Widzicie?
Jest jakaś mała ilość monet. Coś skoczyło, mamy gadżet.
Oj, fajny.
Jest gadżet, cicho biegi, odpalamy. Moc na końcu, moc. I już jest gadżet. Mamy już dwa gadżety, tak naprawdę, więc super. Wokół nas piękna pogoda, słonko świeci.
No, tutaj takie słonko, widzicie. Tutaj same słońce.
Jest słoneczko, tak, będziemy odpalać na słońcu. Dobre. Ptaszki ćwierkają, słonko świeci, a
Jest i 19 godzina.
skrzynki się otwierają. Lecimy dalej.
No, musimy otworzyć.
No, otworzyłeś taką... O, coś tam wpadło. Patrzcie, kolejny gadżet z małej skrzynki.
Kolejny gadżet, druga mała skrzynka i dwa gadżety.
Ja nie wiem, ma. Tak, żeby tak z postaciami wypadało chociaż, nie? 3, 2, patrzę. I kolejny gadżet. Nani ma gadżet, już mamy 3 gadżety.
Cztery.
Więc będą 4 już?
Cztery gadżety. No.
Na którym koncie?
No Bartek Sir.
No i masz jak nigdy. Mega skrzynka.
Chociaż była jakaś postać.
One są pechowe. One są pechowe, te mega skrzynki.
No.
Ale udało nam się Spike'a trafić z mega skrzynki, nie?
No za 18 tysięcy.
Mieliśmy 18 tysięcy.
Patrzcie. To jest Spike, czekajcie.
Pokażę zaraz Spike'a. Cycku na razie niech wstrzyma się. I mamy
Jak się nazywa?
Spike.
Nie, znowu. Kolejny. Witamy cię, nowy...
Graczu, jak on ma? Nie, Cycu Król. Cycu Król, witamy cię, Cycu Królu. Naszym...
Czemu cycu?
No Cycu, czyli jak Cycu, no.
Cycu.
Różnie można interpretować. Dobra, rzucaj, bo tutaj czas leci.
Tak, musimy go ulepszyć lekko.
Ulepszamy cały czas tego Spike'a.
No szósta lepsza.
Już szósty. Jeszcze coś tam dorzucimy, nie? Czy już wszystko?
Zagramy se solo. Samemu.
Samemu, bo on tego uwielbia tego Spike'a. O ile on mi gadał o tym Spike'u, tata chce Spike'a, ja muszę mieć Spike'a. No i tak.
Wypadł Spike.
I byłem na jego koncie, 18 tysięcy skinów mieliśmy.
A ja byłem ogólnie o siostry serdecznie.
No i wtedy piszę do niego, rzucam mu skina, jest Spike.
Ale powiedziałem, jak?
No jak? No on ze skrzynki, no jak? Sam mu to nie wpadło. Chodź, widzę, że Spike kontra Spike i przegrał.
<laughs> I przegrał.
Ale wymiatanie. I -1. To co się popisał teraz. Dawaj z kolejnej skrzynki, bo tutaj popisówę dałeś.
O to no.
Swój otworzyłeś już? SX-a to nie trzeba. SX to jest, mówiłem, konto tak naprawdę do rozgrzewki.
Do rozgrzewki.
Jak ja sobie zaczynam Brawl Starsa danego dnia, zaczynam sobie od SX-a i tak naprawdę nic nie będzie.
O. Big box tylko. Gdzie?
No co ty, nie szalej.
Wow.
Tak nie będzie cudownie.
A było tak pięknie.
A byłoby tak pięknie, jest pięknie.
Piękna pogoda.
Na opening i kilka meczyków, no i na 3 gadżety jemu wpadły, całej spokój. Teraz u kogo otwierasz?
No, ale nie.
Na legendzie, mój na końcu będzie. Na legendzie mamy mało strasznie postaci.
Tylko ile? Zobaczymy zaraz. Czekajcie, ile?
Ile?
26.
26. Brakuje
A mamy 8000.
8,5 klocka. No to dla innych to jest kilka dni grania, dla tych takich wymiataczy, no. Planujemy dobić na razie 20 tysięcy.
No, Bartek Cir.
Na Bartex Cyrk pomału to idzie stopniowo do góry.
No, tylko ten pan gra za mnie.
Gram, on też gra, ale mniej.
Ja grałem z widzami.
On gra z widzami, zabawia widzów, a ja po prostu robię skilla. Dobra, odpalaj.
Czekajcie, z kim ja grałem? Muszę go pozdrowić. Jakubiks. Pozdrawiam Jakubiksa.
Jakubiksa pozdrawiamy.
Grałem z nim. Dobrze gra.
Dobrze gra. Dobra, mamy dużą skrzynkę, za dużo monet, nic nie wpadło. Jest reguła, że jak jest dużo monet w skrzynce, czyli nic nie wypada.
Taki komentarz tak mówi.
To Munex mówił chyba, tak się tak pisał.
Nie wiem jak to jest. Ale dziękujemy za tą informację.
No, no, no.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
Dobra, dawaj dalej, bo tutaj ja jestem...
Ludzie czekają.
Ja w sumie czekam, powiem ci szczerze, ja się nie mogę doczekać tych openingów.
No.
Lubię ulepszać postacie.
A jak on trafił Spajka, to ja nie wiem.
Czekam. Ja sam nie wiem, czemu jemu trafiam, a sam nie mam. 3, 2, 1, go.
3, 2, 1.
1, go. Gadżet.
Do Penny.
Do Penny. A, to Penny to tak gram. Nie najgorzej w sumie.
I megaboxy będą.
Trzeba będzie jakiś... Coś jeszcze wykombinować będziemy musieli.
Komary dzisiaj blues.
On się boi komarów strasznie. Nie,
Nita, gadżet.
chyba nic nie wypadnie. Ja tam nie liczę na to, żeby wypadło, tylko liczę na to, że wpadnie więcej mocy.
Kolankiem.
O, jest 5. Magiczne 5. Nie, to kolanko jak pojechało.
Czary Mary, nie ma bluzki Brawl Starsa!
Nie ma bluzki Brawl Starsa. No i mamy taką lipę.
Nie ma.
Dawaj jeszcze, dawaj, dawaj, dawaj. Mega skrzynka.
Czary mary, czary mary. W tej skrzynce będzie widzowie i łapka w górę i sub.
Dobra, spróbujemy. Nie, nie ma. Ja nie wierzę w te mega skrzynki. One są dla mnie już takie... No przynajmniej te żetony wpadły.
No kogo by to jest da?
Chyba do Belli trzeba dać, nie? Bo jest tylko trzeci poziom.
Edgar może.
Nie chcę Edgara. Dawaj Bellę.
Za moim.
A. To wybierz sobie za 200, komu chcesz dać. Tylko żebyś liczył. Dobra, wszystko?
To musimy, ej, musimy ich ulepszyć.
Wywalisz mi całą kasę. Będziesz ją grał? To ulepszaj.
<laughs> Nie. Będę grać.
Bellą sobie śmigał. Widzisz sobie zostało ci.
O, szósty ma. Dobra, zostało.
Dawaj jeszcze sześć ulepszymy.
Masz gadżet
Będzie miała miejsce na... Na co?
na
Jak to się nazywa?
Star Power.
Dokładnie tak.
Konie. A!
Komu dajesz?
No to i jej dać.
Dałeś? No i tak nic nie dało.
Aha.
Dobra.
Ile tego jest?
Dawaj. Też brakuje.
Dobra.
Dobra, odpalamy dalej.
Wielki tata otworzy.
Nareszcie. Nareszcie. Ty tam komentuj. Komentuj widzom.
<laughs> Komentuję.
Komentuję. Ja tutaj... Nie wiecie, nie wiecie, jak się cieszę po prostu, jak dziecko.
Cieszysz.
Ja się cieszę jak dziecko. Otwieram dużą skrzynkę. 3, 2.
2, 1.
Tak.
Nic nie ma!
Ale to nic, ja wierzę w duże skrzynki. Duże skrzynki wierzę, że coś wypadnie.
Widzicie to? Wielki, wy to pewnie widzicie.
Bonus.
Ja nic nie widzę, bo ja patrzę na was.
200. Monetki. Ważne, że jest kasa. Oznaka do Belli.
Czekaj, ulepszenie to nie, bo coś wypadnie właśnie
Nie, bo może... Ja też tak robię, a jak nie ma nikogo, no to wydaję na kogoś innego.
Kasa. Odznaka.
No, odznaka.
Kolejna odznaka. Odznaki to tak wiesz. Dobra, otwieram od końca. Od dużej skrzynki. Dwa przedmioty. Wow. Powiem ci, że lipa taka wypadła sobie. Z tego.
To będziemy musieli się kręcić. Widzowie, będziemy musieli się kręcić.
On się będzie kręcił chyba.
No, będzie...
Kurczę, co jest?
Jak ja mi nic nie wypada, tylko gadżety.
Jemu wypadały same gadżety. To chyba limit szczęścia wyczerpujesz po prostu chyba. Ja nie wiem, co jak odpalam sobie. Nie wiem, jak odpalić nawet. Dużą, małą skrzynkę.
A ten trafił legendę.
Kto trafił legendę?
Ty trafiłeś legendę.
Kiedy?
Na moim koncie.
<laughs> Na twoim koncie, to wiesz, jak mnie interesuje na twoim koncie. W ogóle mnie to nie interesuje na twoim koncie. Ogólnie...
Ale możesz grać na nim. To masz Megaboxa?
A żeby mi kruk wypadł i będziesz zły.
Co?
Ale nie ma kruka, no żartujesz chyba.
A co jakbym miał kilka?
Przedmioty. Nic.
Dobra, Megaboxa otwieram jakiegoś.
Dobra.
Może.
Kurczę, mamy trochę tych skrzynek, ale to nic nie ratuje.
Nic nie ratuje!
Nic nie ratuje. Zaraz coś padnie inny. Gale. Gale'a mogę ulepszyć, super, będę miał.
Coś się świeci? Nie.
Nic nie świeci.
Jak Megaboxa, no to ja się kręcę najpierw.
Dobra.
Megabox otworzysz teraz.
Dobra.
Musi otworzyć Megaboxa.
Zakręci się dla was. 100. Nic.
Zakręcimy się wszyscy.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dwie duże skrzynki. Ja się nie będę kręcił, za duży jest.
<laughs> Za dużo.
Kamera mi nie obejmie. Co wy chcecie, żebym coś porozwalał sobie? O, przedmiot.
Co?
Świeci się.
No dawaj.
Gadżet! Yeah!
Ale ja go nie mam!
Polatajmy. Super, ale ja go nie miałem, doładowuję. Dobra.
Patrz, i tak mogę się kręcić.
O, będzie się...
Kręcę się!
Tylko się <laughs> nie upadnie mi czasem. Nie ma nic, nie ma nic, nie ma nic.
Dobra, Megabox otwierasz?
Wiesz co? Jeszcze duża skrzynka mi została.
Megaboxa trzeba otworzyć.
3, 2, 1.
I kręcimy się zaraz!
Dobra. Więc tak, zostały 3 megaboxy.
Otwieramy! Jest!
I Bartek zaczyna, tak? Tam kręcisz się, kręcisz się, otwierasz?
Nie. Dobra. Ja się kręcę, ty klikasz Megaboxa.
Dobra, teraz?
No, ja się kręcę.
No, ale już mam klikać?
Mhm. Ja się będę kręcić.
Dobra, jest. Dobra, zakręcił się. Pokręciło go po prostu. Dobra, odpalam.
Już.
Jest 5.
Czekaj, odpalę, żebyś jeszcze raz się obkręcił. Dobra, już tam przestań. Tak.
Jesteśmy!
Tak. Oznaki jeszcze nie złapałem. Dobra, zostały dwa megaboxy.
I wchodzimy na dach!
Jedziemy. Czekaj, czekaj. Jest 5. Colette.
Ja muszę spalić telefon.
Daryl. Nie ma nic. Kurczę, żadnej postaci nie mam. A on gdzie uciekł? Znikł. Mnie zostawił samego. Chodź tu, młody.
Teraz ja otwieram. Zabieram telefon.
Zabrał mi telefon, będzie otwierał. Chwila prawdy. Odpalasz. 3, 2, 1. Już.
7!
Chyba żartujesz.
7!
7. No to siadaj tutaj. Jak wypadną dwa gadżety, to będę dusił. Zobaczycie, jak duszę Bartexa.
Jeden gadżet do Anity i do Bula.
I żartuję.
<laughs> No.
Dwa gadżety.
Żartowałem, nic nie było.
Ściemniał mi. Pranka mi zrobił.
Prankster jest.
Dobra, ja sobie tylko wrzucę teraz ulepszenia do kogo?
Do B. B. Bele, to nie jest no B.
Do Belle.
No mówi się Bele.
Kurczę, może też kogoś innego bym ulepszył. No nie wiem, pomyślę jeszcze, kogo ulepszyć. Dobra, w takim razie co teraz? Chyba wszystko już wzięliśmy. Tak?
No chyba, ale możemy jeszcze wam pokazać.
Co? Co pokażę?
Klub!
Klub. No właśnie, klub.
Klub, dołączajcie do niego. To jest ten klub.
Jest. No, Placek rządzi akurat w klubie. Bartek się poprawił z pucharkami. Ja tam gonię Cycu Króla.
Cycu, cyc.
Cycu Króla. Pozdrawiamy Kubę Koksa. Kuba Koks to był. Dzisiaj po prostu nie mógł wystąpić w odcinku, ale wystąpi pewnie w kolejnym. I zapraszamy do klubu, dobijamy do setki, a potem będziemy. To będzie
I mamy być w numer Polsce. Czekajcie.
numer 1.
Patrzcie.
O, zaraz pokażę wam.
Tabela wyników.
Tabela wyników.
Kluby. Lokalne.pl. I możemy być na jakimś tutaj miejscu.
No pokaż wszystkim, ja nie widzę.
Możemy być nawet... Musimy tego typa przegonić na końcu, gdzie to jest. Tego musimy ich przegonić. Więc pomagajcie i będziemy wbijać, żebyśmy przegonili ich.
No. Dobra.
I będziemy najlepszy klub.
Dobra, i chyba na tyle, bo tutaj za długo to wszystko trwa.
I nie dołączać z takimi 30 Sterami, pucharkami, tylko jak macie 500, no to dołączajcie.
Zapraszamy wszystkich do klubu tak naprawdę. Ilość pucharków nie ma większego znaczenia.
Ale nie trzymacie się, nie bądź miesiąc. Jak nie będziecie miesiąc, to nie będziecie w klubie.
Znaczy się po prostu bądźcie aktywni i tyle. Nic więcej nie trzeba.
Bo jak nie będziecie tak długo, to dlatego wyrzucam, jak właśnie ma 30.
Dobra, bo się rozgadałeś tu za mocno.
No. I to by było do widzenia.
To by było na razie do widzenia, do zobaczenia.
Włączamy. I pod tym filmem ma być 100 łapek w górę.
100 łapek w górę będzie, myślisz?
150 łapek w górę i kolejny film.
Dobra, i co teraz jeszcze
I subskrypcję zostawcie, dobijamy do 1000!
Pomalutku to idzie do 1000, ale to jeszcze chwila.
Do 1000 próbujemy!
Jak się ekscytuje, nie?
Próbujemy do 1000. Do 1000, rozumiecie? Ja was, to jak będziecie mi to robić, no to będzie to.
Serduszko?
No, wszędzie będzie serduszko teraz.
A gdzie będzie serduszko?
Damy wam serduszko.
Gdzie?
Z naszego serca.
A,
Za 1000 subskrypcji.
damy serduszko. Dobra, oddamy serduszko. <laughs> Dobra, i do zobaczenia.
I do zobaczenia!
Heja.
Hej!